Witam niezmiernie serdecznie. Kiedyś taki ksiądz przygotowywał dzieci do jakiejś uroczystości. Grupka dzieci tam stała i on je zachęcał, żeby były grzeczne, żeby się dobrze zachowywały i argumentował to tym, że jak będą grzeczne, to Pan Jezus będzie z nich dumny. Otóż <laughs> tak mi się to przypomniało, bo w dzisiejszej Ewangelii usłyszałem w dzisiejszej Ewangelii, że mam być sługą. A czasem, niestety tak mi się chyba zdarza, że żyję jakbym robił łaskę Panu Bogu. Z tego, że jestem uczciwy, że jestem dobry, że staram się kochać moich bliźnich, staram się dbać o moje życie wewnętrzne, o jakieś poszukiwanie prawdy, o szacunek dla innych. Przecież ostatecznie to jest mój biznes. Nie robię tego i nie powinienem robić tego dlatego, że Pan Bóg tak chce i że dał takie przykazania. To jest mój biznes, żebym żył dobrze, żebym był dobrym człowiekiem, uczciwym, honorowym, żebym kochał innych ludzi. Jak sobie myślę, żeby nie mówić takim językiem, nawet do dzieci, że Pan Jezus będzie z nich dumny, żeby nie mówić takim językiem do dzieci, bo to gdzieś może zostać w głowie. I może się okazać, że później dorośli ludzie żyją uczciwie, nie wiem, z musu, z lęku, że wyobrażają sobie, że Pana Boga można nie przekupić, można go namówić, można go jakoś obłaskawić, przypodobać mu się, składając jakąś tam ofiarę. Kiedyś tak było, że czytałem takie listy dzieci do Pana Boga i jedna dziewczynka napisała: Panie Boże, jak na mnie popatrzysz w niedzielę w kościele, to ci pokażę moje nowe buty. I czasem tak to wygląda, nawet w relacjach dorosłych ludzi, że chcieliby się Panu Bogu pochwalić, że mają nowe buty, że wyobrażają sobie, że Bóg się smuci, że Bóg się cieszy, że Bóg się złości, że można go jakoś pocieszyć, a to już brzmi jak zabobon. Bóg jest doskonałością, Bóg jest absolutem. To nie jest tak, że go trzeba pocieszać, bo jest mu smutno, bo mu coś nie wyszło, na przykład z nami, z ludźmi. Jaka jest ta nasza relacja do Pana Boga? Tak sobie myślę, że z jednej strony ona jest tak jakoś mistycznie, tak tajemniczo, duchowo prosta, że mogę zwrócić się, mogę się otworzyć na Boga, właśnie na absolut, na nieskończoność. Że gdzieś tam w środku, mimo moich ograniczeń, mogę otworzyć się na nieskończoność. W każdej sytuacji, w każdym miejscu.
Także kiedy jestem na dnie rozpaczy, na dnie grzechu, mogę zawsze otworzyć się na Pana Boga. Ale czy ta relacja jest tylko tak właśnie mistyczna, tajemnicza? Czy te ładne buty się nie liczą? Otóż te ładne buty, czyli dobre życie, też się liczy. One mają sens. To, że dbam o siebie, że dbam o wspólnotę, biorę udział w liturgii, że tworzę tę wspólnotę, wspólnotę, która reaguje na ludzi potrzebujących, na środowisko, w którym żyjemy, na świat, w którym jesteśmy, że poszukujemy wspólnie jakiejś prawdy, która będzie jakoś dbała, będzie pasowała do każdego człowieka. Nikogo nie wykluczymy, bo każdego serce jest jakoś tam, jest ludzkie i jakoś tam możemy je przyjąć, możemy się z nim albo na poziomie tego serca czy rozumu, możemy się z człowiekiem dogadać, możemy znaleźć coś wspólnego, co nas łączy, nasze człowieczeństwo. I jeśli zostawimy sobie taką otwartą furtkę, nie wyrzucimy nikogo poza nawias, będziemy mogli o tym rozmawiać i po jakimś czasie może się okazać, że to ma sens, że ta wiara tak powinna się przekładać na moje życie, żeby to moje życie było świadectwem, żeby to moje życie pokazywało, że warto się na tym oprzeć, warto się w tej wierze zakorzenić, zakotwiczyć, że ona jednak kieruje moje życie ku dobru. Ale ktoś uważny mógłby zauważyć, że w tych dzisiejszych czytaniach było też pierwsze czytanie ze Starego Testamentu, fragment z księgi proroka Habakuka, w którym to fragmencie prorok skarży się, że prosi, wzywa, a Pan Bóg nie odpowiada. A powiedziałem wcześniej, że do Boga mogę zwrócić się w każdej sytuacji, nawet na jakimś dnie mojego upadku, mojego zagubienia. Dlaczego tak jest? Pewnie wielu ma takie odczucie, że mówimy do Boga, a On nie odpowiada. Otóż tak sobie myślę o sobie trochę, że tak przyzwyczajam się do tego, że ten świat, że mi się należy, że jestem niecierpliwy, bo ten świat taki jest skonstruowany i coraz bardziej taki się staje, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki, albo na kliknięcie, albo na wyciągnięcie karty kredytowej, że mi się należy, że tak działa ten świat, że zamawiam jakąś usługę i chcę, żeby ona się spełniła. I tak zaczynają wyglądać relacje do Pana Boga. Zamawiam jakąś usługę, mam swoją kartę przetargową, różaniec na przykład, idę do Pana Boga i oczekuję, że od Niego coś dostanę. Dlaczego Bóg nie reaguje na moje prośby? Otóż tak mi się wydaje, że chodzi o wolną wolę. Wolną wolę ma człowiek. Ja I wszyscy inni dookoła, każdy z osobna. I to naprawdę, jeśli ludzie odpuszczają sobie przykazanie miłości, miłości Boga i bliźniego, mówię to o chrześcijanach, o katolikach. Jeśli nie szanują, nie kochają innych ludzi, to świat tak wygląda, jak wygląda. Nie da się go zbudować gdzieś tylko w naszym kręgu, odrzucając tych, których nie lubimy. Tutaj trzeba świadectwa wielu ludzi, którzy pokażą, że tą wiarą warto żyć. Pan Bóg za nas tego nie zrobi. Tu potrzeba o zmiany naszego życia. A problem, tak mi się wydaje, polega na tym, że tak sobie patrzę i myślę sobie, w sumie nie mam takiej wiary, żeby jakaś morwa przeniosła się w morze. Z drugiej strony żaden ze mnie sługa, bo wiele rzeczy, wiele lat całych, były wiele przyjemności, było ważniejszych od Pana Boga, więc tak naprawdę nie spodziewam się zbyt wiele. I to tak trochę wygląda tak na pół gwizdka. Kiedyś tak było, że facet siedział gdzieś na dachu i tak młotkiem stukał tak od niechcenia w tę blachę. I ktoś tak patrzy i mówi, co robisz, nie? <laughs> On mówi, no co no? Mówi, no oni udają, że mi płacą, to ja udaję, że pracuję, nie? I tak takie mam czasem wrażenie, że ta moja relacja z Panem Bogiem jest właśnie taka, na pół gwizdka. Ani ja nie mam takiej wiary, żebym przeniósł morwę, ani też nie za bardzo do końca chce mi się być takim sługą. Chciałbym jeszcze gdzieś coś uszczknąć na boku, w związku z tym nie spodziewam się zbyt wiele. I dopiero jak mnie zaboli, to wtedy zaczynam szukać, gdzie mam różaniec i biegnę do kościoła i krzyczę do Pana Boga, dlaczego? Więc moi drodzy, chciałbym chyba życzyć sobie przede wszystkim, ale wam także, żebyśmy zawsze zdawali sobie z tego sprawę, że życie to jest mój biznes. Nie robię tego z łaski dla Pana Boga, żeby mu było jakoś lepiej, przyjemniej, tylko to jest mój biznes, żebym był człowiekiem na całego. Nie na pół gwizdka, tylko na całego. A to, że żadna morwa nie przesadzi się w morze, to też nie o to chodzi. Chodzi o to, że to moje życie, takie zwyczajne, albo właśnie Bogiem niezwyczajne, może być światłem dla innego człowieka. To jest dopiero cud, kiedy w kimś mógłbym rozniecić jakąś nadzieję, kiedy podtrzymać jakąś nadzieję, że warto żyć, że warto być dobrym. No i tego życzę wam i sobie także. Powodzenia.